I witajcie w kolejnym dniu. My tutaj sobie jemy takie śniadaneczko. Żona zrobiła. Dzieciaki już wstały, wyglądają jakąś baję. Zobaczcie, słoneczko świeci. O, teraz pięknie widać. Tu się troszeczkę koło nas pusto zrobiło. Parę zestawów pojechało. Tam ktoś się ktoś spina albo przyjechał, nie wiem, nie kojarzę. A my sobie jemy teraz śniadanko. No i będziemy jechać jeszcze raz w stronę Wenecji. Dzisiaj Burano, Murano. No i zobaczymy, co tam jeszcze wymyślimy. Pokażemy wam dzisiaj, jak z tego kempingu dojechać typowo do Wenecji, autobus i tak wszystko wam opowiemy po drodze. Wystartowaliśmy na autobus do Wenecji. No i zaraz będziemy wam wszystko pokazywać i nagrywać, jak z tego kempingu dojechać prosto do Wenecji. O, dzieciaczki. Jest pani? No i mijamy basen. Zobaczcie, tyle wody napuścili od wczoraj. Cały czas leci. Ale chyba nie zdążymy się załapać. Jakiś pół basenu jest. No, pół basenu napuścili dopiero od wczoraj.
Super.
A my idziemy teraz do recepcji i tutaj kupujemy bilet na autobus do Wenecji. No i mamy bileciki. Mamy bilet od razu na autobus do Wenecji i na taxi wodne. Jeden bilet kosztuje dwadzieścia pięć euro. Kupiliśmy dwa dzieciaki w gratisie.
I można jeździć przez dwadzieścia cztery godziny.
A tak, na całą dobę jest to bilet. A ogólnie jakbyście chcieli na sam autobus kupić, to euro pięćdziesiąt w jedną stronę, a trzy euro do Wenecji z powrotem. I teraz wam pokażemy, gdzie mamy przystanek. No i teraz wychodzimy z kempingu. Tu jest wjazd, a tam mamy przystanek autobusowy w stronę Wenecji, a na powrocie wysiada się tutaj, więc wszystko jest przy bramie kempingu. Także musimy tylko przejść przez tą dróżkę i już jesteśmy na przystanku. I musimy wsiąść do linii pięćdziesiąt trzy E. Tutaj trzeba troszkę uważać, bo oni jeżdżą jak szaleni i nie ma nigdzie pasu.
No tu nie ma pasów w ogóle.
No i będziemy jechać tą linią pięćdziesiąt trzy E do Wenecji. To jest ostatni przystanek, więc nie da się pomylić. A ten przystanek nazywa się Civico trzysta trzydzieści osiem pod kempingiem, także czekamy teraz na autobus. No i przyjechał nasz autobus pięćdziesiąt trzy E do Wenecji, także wsiadamy. Zobaczcie, ile ludzi się nazbierało. Wszyscy z kempingu. Daj łapkę. I wchodzimy do autobusu. Ops. Nie wiem, czy będzie jakieś miejsce siedzące. Wiesz? Dzisiaj dużo ludzi jest. Teraz te nasze bileciki kasujemy tutaj. Jeden i drugi. I jedziemy jak turyści.
I wjeżdżamy teraz na groblę, która łączy ląd z Wenecją. Za tamtym pasem dla samochodów drogowym są też tory kolejowe. No i dojechaliśmy na dworzec, tu nasz autobus, tu są inne jakieś linie. Tam jest chyba dworzec e, pociągowy też, bo tam jakiś pociąg stoi albo jakiś tramwaj. A my idziemy teraz w stronę transportu na nasze wyspy.
Tam stoi jeden pociąg, tam jest jeden tor tylko.
No, taki czerwony, nie? A po drodze jaki widzieliśmy pociąg?
Pendolino i Pietrowy.
No, Pendolino, takie włoskie, oryginalne.
Autokar.
Tu jest autokar jakiś duży.
Jest piętrowy.
Wchodzimy na naszą taksi numer trzy. Zaraz wam pokażemy, jak to się wsiada. Czy to jest taki...
Centrum przesiadkowe.
Tak, to jest centrum przesiadkowe.
Ojej.
Czekajcie. No i musimy czekać dziesięć minut. O, ogólnie to z dworca się idzie obok tego mostu szklanego.
dziesięć minut czekamy.
I taką łódeczką potem będziemy płynąć za jakieś dziesięć minut, pan powiedział.
Coś czuję, że będę biedna w tej łódce dzisiaj.
To będzie bujać?
Bo będziemy się... Oj, tu już buja.
No, na wodzie, nie? Centrum przesiadkowe. I taką łódeczką.
Dzisiaj się napływamy.
Trójeczka przypłynęła, więc zaraz będziemy wsiadać na naszą łódź.
Daj rączkę.
Naszą taksóweczkę.
Fammi capire un attimo, fammi capire un attimo sto vaporetto dove vai e ti chiamo, dai.
Czekaliśmy jakieś dziesięć minut.
Oj.
Diretto Murano.
Li faccia passare così faccio perché il collega andava di fretta.
Signora!
Tata, siadaj.
Idę, idę. Idziemy sobie z tyłu siąść. I wystartowaliśmy. Mamy godzinę dziesiątą dwanaście. I zobaczymy, jak długo się płynie. Taksówki odpływają praktycznie z samego dworca. Tutaj trzeba przejść około, nie wiem, dwustu metrów i już jesteśmy na miejscu. Numerek trzy. A tu jest do góry ten most szklany.
Ale już wczoraj widziałem.
A tam widać dalej ten właśnie ten dworzec, na którym wysiedliśmy, więc taki kawałeczek trzeba tylko przejść. Dopłynęliśmy na stację Faro, Faro Murano. Płynęliśmy około pół godzinki, tam jest jakaś latarnia morska. Idziemy teraz zobaczyć, pozwiedzać to miasteczko. Dokładnie jesteśmy tutaj, a płynęliśmy z Plac Roma, czyli stąd.
Tu jeszcze jest mapka Murano całego. Jesteśmy w Faro. No idziemy sobie pozwiedzać te wszystkie uliczki. Cały port zobaczymy. Może da się wejść na latarnię.
Zobaczcie, jak buja tym przystankiem.
Centrum przesiadkowe.
Tak.
A tu jest cała, roz... cała rozpiska numerów tych taksówek, które odpływają. Więc trójka, cztery jeden, cztery dwa, siedem, osiemnaście, N K.
Czy na Burano stąd y, popłyniemy?
No myślę, że tak. Jestem przy tej latarni, ale niestety tu się nie da do niej wejść. Tutaj coś pisze, ale tu jest zamknięte. Więc nic jest wchodzenia na latarnię. Tam siedzi rodzinka. Oczywiście dzieci musiały się posilić, bo zgłodniały. Tak je wybujało. A tu mamy taki widoczek. Tam jest ta wieża, co wczoraj nagrywałem, co była ta duża kolejka. Tam jest plac Świętego Marka. Więc tam jest Wenecja, taka główna. I płynęliśmy sobie tym kanałem. Tu żeśmy dopłynęli w to miejsce. No i ruszyliśmy tamtędy z tego postoju taksówek wodnych. I weszliśmy sobie w taki deptaczek. Na środku takie akacje rosną. I wszędzie jakieś dzieła ze szkła są zrobione. Tak sobie ludzie tutaj żyją. Wszystko z cegły jak na razie.
Piórka myje.
No to patrz.
No, gołąbek się chłodzi. Uciekł. Tu kolejny taki placyk. Wszystko ma już swoje lata, z tego co widać. No tu jest takie drzewo z takimi owocami. I wyczytałem, że z tego drzewa, jest to drzewo różańcowe, kiedyś robili różańce. Ale owoce są trujące dla ludzi, więc lepiej tego nie dotykać. I doszliśmy do pierwszego takiego kanału. I po dwóch stronach kanału są sklepy i wszystko zrobione szkło.
To jest wszystko zrobione z szkła.
Naszej, mhm, naszyjniki, bransoletki, kubki, dzbany. I można takimi mostkami sobie przechodzić na drugą stronę. Idą jacyś znajomi turyści. Dzień dobry.
Za magnesami patrzą.
To raczej będą jakieś szklane magnesy.
Przyszliśmy sobie po drodze na kawkę. Zobaczcie, ile tu jest banknotów. Znaleźliśmy też polskie akcenty. dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, o tu też dziesięć. Z różnych zakątków świata. Pijemy sobie teraz kawuśkę w tej restauracji. Miłosz obsługuje turystów przez okno. Zobaczcie, jaka duża Coca-Cola jest. Chyba z pięć litrów.
I jeszcze druga.
I wróciliśmy z powrotem tutaj na te taksówki. I teraz numerkiem dwanaście będziemy płynąć do Burano. Stoimy i czekamy. No zobaczcie, ile jest ludzi w kolejce. Wszyscy na ten sam numerek co my, na dwunastkę. Wystartowaliśmy, mamy godzinę dwunastą dwa i zobaczymy, o której będziemy na miejscu. Zobaczcie, ile jest ludzi w ogóle. Musimy stać, bo nie ma w ogóle miejsca. Według Google'a trasa wygląda tak. Tutaj wystartowaliśmy i płyniemy po tej zielonej linii. Ogólnie pokazuje, że będziemy płynąć czterdzieści trzy minuty. Zobaczymy, czy to jest taka prawda. No i dobijamy do naszego miejsca. Jesteśmy w Burano. Powiem wam, że ta podróż była dość szybka. Nie płynęliśmy czterdzieści minut, tak jak podawały gogle. Tylko płynęliśmy około dwudziestu pięciu minut, więc szybciutko. No i pan zarzucił liny i będziemy powolutku wysiadać. I zaczynamy teraz naszą wycieczkę po Burano. Zobaczcie, na samym wstępie, zaraz po, wysi- po wysiadce z taksówki, od razu pokazują się domy charakterystyczne dla tego miasta. Każdy w innym kolorze. A co one symbolizują?
Jak rybacy wypływali w morze i potem wracali wcześnie rano, no to były mgły i malowali te domy na kolorowo po to, żeby każdy wiedział, do którego ma wrócić. Tak.
Każdy jest inny?
No. I yy, wyczytałam, że nie mogą sobie pomalować na jaki kolor chcą, tylko muszą mieć na taki konkretny, nie?
Że idziemy teraz do
Muszą mieć zgodę tam jakiegoś swojego, yy, no nie wiem, władzy, no.
władzy. To idziemy teraz sprawdzić, czy rzeczywiście każdy jest inny.
Znaczy podejrzewam, że kolory się powtarzają co jakiś czas, nie?
Tylko ciekawe, czy oni mają...
Tylko tak pewnie jakiś mi...
Jeden koło drugiego nie może być taki sam.
No tak mi się wydaje.
Niektóre kolory są takie wyraziste, takie żywe, że masakra. Patrzcie tutaj, zielony, żółty.
Nie wszystkie są tak ładnie pomalowane, no ale większość jest w takich super kolorach. Wszystkie uliczki w takich kamieniach wyłożone. Doszliśmy teraz do takiej uliczki, zobaczcie. Cały obraz tych domków. Taki rzut, że każdy jest w innym kolorze. To jakiś placyk i po drugiej stronie też domki kolorowe. Tam domki kolorowe. Wszędzie domki kolorowe. Kolorowo tu muszą żyć.
Fajnie, nie? W którym byście chcieli mieszkać?
A tam już dalej woda.
Który?
No, w którym?
Jaki kolor wybierasz, dziewczynko, do mieszkania?
Nie wiem.
Nie może się zdecydować.
Za duży wybór chyba, co? A pan?
Ja też nie mogę się zdecydować. Ja już się zdecydowałam.
Ja w tym niebieskim.
Dotarliśmy teraz na taki mostek. Zobaczcie, tu jest kanał, który wpływa i domki z dwóch stron. Chodząc wśród tych kolorowych domków, doszliśmy do szesnastowiecznego kościoła i zobaczcie, jaką ma krzywą wieżę. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać, bo nie za bardzo kamera chce to pokazać, ale jest taka krzywa, że wydaje się, jakby za chwilę miała się przewrócić. Przeszliśmy teraz z drugiej strony tego kościółka. Zobaczcie tą wieżę. Tutaj chyba lepiej będzie widać, jak ona jest krzywa. Tak mam prosto kamerę, a wieża jest o tyle przekrzywiona. I ogólnie to już kroczymy wolnym tempem w stronę naszej taksóweczki. Pochodziliśmy sobie po tych uliczkach, poglądaliśmy domki. Ogólnie bardzo piękna lokalizacja. Myślę, że warto było przypłynąć i zobaczyć na własne oczy tą różnorodność kolorów na tych domach, bo robi to jednak wrażenie.
Niesamowite. Podoba mi się bardzo.
Podoba się?
Spełnienie marzeń kolejnych.
Inaczej na zdjęciach, inaczej w rzeczywistości, nie?
No, super. Pięknie.
Dlatego polecamy, jak ktoś jest w Wene- Wenecji albo tutaj gdzieś w okolicy, żeby sobie przypłynął i zobaczył osobiście, jak to wszystko jest pomalowane, jak to wszystko cudnie wygląda.
Koniecznie.
No i właśnie wchodzimy na naszą taksówkę powrotną z Burano. Ostatni rzut okiem na miasteczko. Wsiadamy na dwunastkę. Idziemy sobie jakieś miejsce zająć fajne. Siedzące tym razem. Siądziemy sobie z tyłu, będziemy coś może nagrywać. No i ruszyliśmy, teraz siedzimy na samym końcu. Tutaj sobie już na zewnątrz. Miłosz tutaj. Tak sobie teraz będziemy płynąć. Płyniemy w stronę Wenecji, tam mamy małą przesiadkę na inny stateczek i potem już wysiadamy w tym samym miejscu, w którym startowaliśmy, czyli koło samego dworca. Płynęliśmy około trzydziestu pięciu minut, dotarliśmy do takiej stacji Fondamente Nove i teraz idziemy na stateczek. Chyba numerek cztery jeden czy pięć jeden, jakoś tak, chyba pięć jeden, bo on płynie właśnie do Placu Roma, tam gdzie jest dworzec. Więc idziemy szukać na terminal C. No i teraz z tego terminalu C wsiedliśmy sobie do taksi o numerze pięć dwa i płyniemy już pod nasz dworzec. Miłosz ma zainteresowanie, bo stoi sobie zaraz przy panu tutaj, co kieruje tą łodzią. Fajnie,
Miłosz?
że Miłosz podziwia pana, jak steruje, a my sobie płyniemy już na dworzec. Około dwudziestu minut będziemy płynąć. I dopłynęliśmy naszym stateczkiem do Piazzale Roma. Teraz udajemy się w tamtym kierunku, w stronę już dworca na nasz autobus i będziemy wracać do kempingu. A wracamy tym samym numerkiem, czyli pięćdziesiąt trzy E. Idziemy sprawdzić, o której odjeżdża i widzimy się już chyba na kempingu.
Właśnie dojechaliśmy do kempingu tym autobusem pięćdziesiąt trzy E. Dzieciaki usnęły, Miłosz to jeszcze śpi, czy nie śpi?
Turysta
Miłosz śpi.
ładuje baterię.
Michasia, Michasia obudziła się na koniec. Także pokazaliśmy Wam dzisiaj, jak dotrzeć z kempingu Serenissima do Wenecji, do Murano, do Burano. I teraz idziemy zrobić sobie jakiś obiadek. Nie wiem, czy będziemy się dzisiaj pakować, jechać dalej, czy jeszcze jutro tu zostaniemy.
Zobaczymy.
Także kończymy tego vloga. Zostańcie z nami w dalszych filmach. Widzimy się w kolejnym filmie.
Pa!
Cześć!